Ten kanał tak naprawdę nie powstał w grudniu. On powstał w moim umyśle. Już kilka lat o nim myślałem. Niesamowite. Siemanko! Żeby zostać świętym, potrzebuję wykuć solidny i szczelny pancerz duchowy, przez który nie przedrą się żadne strzały nieprzyjaciela. Nie wystarczy dobrze czynić, bo jeśli moje serce będzie dziurawe, złe duchy wedrą się klinem w tą szczelinę i wejdą do mojego wnętrza. Z wnętrza bowiem, z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, nieczystości, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, bluźnierstwo, pycha i głupota. Całe to zło pochodzi z wnętrza człowieka. Czyż nie jest tak? Wyobraźcie sobie złodzieja, który wkrada się do czyjegoś domu, ale zanim to zrobił, musiał podjąć decyzję, że kogoś okradnie. A zanim podjął taką decyzję, jego głowę musiały nawiedzać myśli i pokusy, żeby to zrobić. Ale skąd przyszły te myśli? Skąd one pochodzą? Skąd taki pomysł w czyimś umyśle, żeby kogoś okraść? Czy już przed laty się nie pojawił w jego sercu proces, który sprawił, że pewnego dnia kogoś okradł? Czy to, co się dzieje w sercu, nie jest źródłem całego zła, które człowiek robi człowiekowi? No właśnie, to jest dobre pytanie. Czy złodziej nie zaczynał od chciwości w myślach? Czy ktoś, kto stosuje przemoc domową, nie zaczynał od wrogich myśli w kierunku rodziny lub innych osób? Czy ktoś, kto się dopuścił zdrady w małżeństwie, nie zaczął od pożądliwych spojrzeń lub fantazji, lubieżnych fantazji o innych osobach w swojej głowie? Wszystko zaczyna się w sercu człowieka. Co za brednie. Ty mówisz o jakichś wyklejeńcach losu. Przecież mnie to nie dotyczy. Ja bym nigdy takiego czegoś nie zrobił. Tak? W odpowiedzi pozwolę sobie wyjąć fajną książeczkę. Literatura AA, 12 kroków i 12 tradycji. Każdy pragnie pozbyć się najbardziej jaskrawych i destrukcyjnych wad. Nikt nie chce być na tyle dumny, żeby narażać się na miano pyszałka, ani na tyle chciwy, żeby zarzucano mu złodziejstwo. Nikt nie chce ulegać takim atakom furii, by mordować, czy też atakom pożądania szukającego ujścia w gwałcie. Nikt nie chce być chorobliwie żarłoczny, gnuśnieć w lenistwie, szaleć z zazdrości. Oczywiście, u większości ludzi wady te nie występują w aż tak alarmującej postaci. My, którzy uniknęliśmy tego rodzaju ekscesów, chętnie sami sobie składamy gratulacje. Ale czy powinniśmy? Czy nie powstrzymywała nas zwyczajnie i po prostu troska o własny interes? Powstrzymywanie się od drastycznych wykroczeń ze strachu przed nieuniknioną karą nie wymaga wielkiego wysiłku duchowego.
A do jakich wniosków dojdziemy, gdy starannie przyjrzymy się mniej gwałtownym czynom, których sprężyną były te same wady? Czy różnią się one tak bardzo od skandalicznych wybryków? Musimy bowiem przyznać, że niektóre z naszych wad sprawiają nam przyjemność. Jesteśmy w nich wręcz zakochani. Któż na przykład nie lubi czuć się nieco lepszy od sąsiada? Albo nawet dużo lepszy od niego. Czyż nie jest prawdą, że zwykłą chciwość przedstawiamy sobie jako godną pochwały ambicję? Pozornie usprawiedliwiony gniew także może nam sprawiać przyjemność. Możemy czerpać przewrotną satysfakcję z faktu, że ludzie nas irytują, ponieważ daje nam to miłe poczucie własnej wyższości. Złośliwe plotki, będące bezkrwawym odpowiednikiem zadawania ciosu nożem w plecy, także sprawiają nam swego rodzaju satysfakcję. Plotkując, nie chcemy przecież pomóc tym, których krytykujemy, a jedynie popisać się własną cnotą. Niemal każdy z nas mógłby sporządzić pokaźną listę podobnych wad, ale bardzo niewielu poważnie pomyśli, żeby się ich pozbyć. Przynajmniej dopóty, dopóki nie wpędzą nas w zbyt wielkie kłopoty. Trzeba ogromnej gorliwości i pokory, żeby odnaleźć w sobie gotowość oddania Bogu tych najmniejszych złych myśli, które nie dość, że przeciwstawiają się Jego łasce, to mogą prowadzić do poważnych konsekwencji. Kto w drobnej rzeczy będzie wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. Proste. Walka duchowa na poziomie myśli jest bardzo trudna, ponieważ w głowie jest pełno myśli, jest pełno rozproszeń dookoła, jest dużo nieprawdziwych informacji, nie wiadomo, co jest prawdą, co nie jest, nie wiadomo, co jest ważniejsze, co jest mniej ważne. Można by wyliczać tak dalej. Dodatkową trudnością jest to, że te słabości w myślach, one nie są widoczne dla innych ludzi. Więc ciężko się dodatkowo przyznać do czegoś, z czym nie domagam, ale muszę się przyznać, jeśli mam te trudności przezwyciężyć. Dlatego nieocenionym skarbem dla mnie jest mieć towarzysza w podróży. Kogoś, z kim będę mógł się podzielić swoimi myślami. Kogoś, kto weźmie to na poważnie i nie skrytykuje. Nie powie, a tam wymyślasz jakieś myśli. Po prostu żyj. To może być przyjaciel, to może być przewodnik duchowy, to może być terapeuta, ktokolwiek, byle nie zostawać samemu ze swoimi myślami, ponieważ można się zrobić w trąbę. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia.